Siemano, z tej strony Kalo Kamil. Dzisiaj jest ze mną mój kolega, nie odwracaj się jeszcze. Jest ze mną mój kolega Piotrek i stworzył on sobie farmę w FS 18 na moim PlayStation, bo jest dzisiaj też jego brat właśnie. I odwracaj się i przejdź do przedstawienia swojego gospodarstwa.
Dobra.
Ja się tak odda...
Beczka.
Do wody, tak?
Tak.
Joskin, piękna. I przejdź dalej do ciągnika, czy tam do czego chcesz.
Tutaj mamy przetrząsarkę.
Jakiej firmy?
Nie wiem.
Aha, ja też nie wiem. <laughs>
Rotacyjna.
To jest kosiarka, nie rotoj.
Kosiarka.
Pottingera? Przechodź dalej.
Dobra, przechodzimy chyba. Tutaj było ustawione.
A tam jeszcze masz coś.
Przeprawiarka.
Kvernelanda chyba.
No.
Tak, tak, Kverneland.
Idziemy teraz do kombajna bizonika.
A tu co? Tutaj coś? Tak, Combine Bison.
Tutaj bizonik. O, możemy wejść na tył, jak uda mi się.
Z056. Tak.
Zobaczymy się na tyle. Wejdę tam, że pokażę.
No po co? Każdy chyba widział Bizona. No piękny Bizon. Silnik nowy.
O, stajerek.
Jaki to model?
Nie.
6300 chyba.
No, zobaczcie, tutaj.
Ładny, piękny.
Tutaj mamy New Hollanda.
T6, ładny, ładny.
No, z środka. Tutaj mamy kolejnego stajera z szybą.
I z turem.
Taki.
Bardzo piękny.
No dobra, idziemy do innych. No, jak to mówiąc, samozbierająca,
Bardzo duża. <laughs>
agregat, talerzówka, paszowóz. O, i idziemy też do wideł.
Widły tam, nie wiem gdzie masz. No.
Tu są widły.
Tak, do tura. Przejdź dalej jeszcze. A w garażach jeszcze musisz pokazać. Dobra. A przyczepy nie pokazałeś do zboża.
Pokażę. A, no.
Przyczepa AgroLiner.
Tutaj.
Bardzo ładna.
Taka z osiemnastki.
No. Ale nie wiemy, czy bizon dosięgnie, to najwyżej zmienimy sobie.
Dosięgnie, dosięgnie, bo ja już na nią spałem.
I teraz garaże ci pozostały. Jak coś w nich masz.
O, tutaj będzie coś pewnie.
No to otwórz. O, wejdź do środka.
Beczka, rozrzutnik. No i to wszystko.
Pokaż ją. A jeszcze coś ci tam zostało.
Beczka, rozrzutnik.
Tak, piękny. Taki wystarczy chyba tobie, nie?
No.
Jeszcze masz w garażach coś?
No, niektóre rzeczy.
A nie musisz zamykać. Nie musisz, nie musisz. Po co?
Teraz idziemy zobaczyć.
A na koniec będzie perełka.
Taka perełka.
No jeny, no nie wiesz co masz.
No otwórz ten garaż.
Otwieram, ale nie wiem, co w nim będzie.
No zobaczymy. Ja też nie wiem. No otwórz to. O. Ło.
Siewnik, siewka. O, siewnik do kukurydzy.
Tak, bardzo piękny.
Dobra. Jesteśmy tu.
Nie zamykaj, idź dalej. I na koniec.
I na koniec najlepiej.
A tam się drugi kolega odezwał. No wejdź tu to są te... Nie, te wrota. Tak, dobra. Otwieraj. O!
No, sieczkarnia.
Sieczkarnia. Jaka Rostelmasza, nie? Do kukurydzy, bo hodujesz jakie zwierzęta krowy, tylko jeszcze nie zakupiliśmy.
To właśnie.
No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. To jest gospodarska mojego kolegi w FS-ie. Nie zapomnijcie o zostawieniu lajka w górę oraz subskrypcji na moim kanale z dzwoneczkiem. I pożegnaj się, kolego.
Nara, elo.
Widzimy się w kolejnym filmie.